W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak sprawdzić, kto subskrybuje Wasz kanał na YouTube. Pierwszy sposób, jak to zrobić, przechodzimy do YouTube Studio, wybieramy zakładkę Panel. Jest to ta pierwsza zakładka, która otwiera się automatycznie, gdy otwieramy YouTube Studio, ale wolę przypomnieć, tak żebyście mieli pewność, gdzie znaleźć właśnie te informacje. A następnie przewijamy na sam dół. I w tym miejscu mamy taką informację jak najnowsi subskrybenci z ostatnich 90 dni i mamy tu trzy konta. Natomiast jak klikniemy na Pokaż więcej, to wyskakuje nam takie okienko, a tu wszyscy subskrybenci, którzy publicznie zasubskrybowali nasz kanał. I w tym miejscu możemy zmienić datę, z jakiego okresu chcemy wyświetlić nasze dane. Tutaj z automatu mamy 90 dni, ale może być to ostatnie 7 dni albo od początku istnienia naszego kanału. Następnie mamy tutaj takich kilka kolumn. Mamy nazwę kanału, następnie datę zasubskrybowania oraz liczbę subskrybentów. I właśnie w tym miejscu ta kolumna została posortowana właśnie według liczby subskrybentów od największej liczby do najmniejszej. Jak klikniemy na tą strzałkę, to zamienia nam się i tu mamy konta z najmniejszą liczbą subskrybentów. Zmieniamy z największą liczbą subskrybentów. Natomiast jak klikniemy na datę, to posortuje nam się według właśnie daty zasubskrybowania od najnowszej do najstarszej. Więc możemy zobaczyć, że mój kanał pierwsza osoba publicznie zasubskrybowała 4 stycznia, czyli dokładnie 3 dni po tym, jak ten kanał założyłam. Powtarzam, są to osoby, które publicznie zasubskrybowały Wasz kanał. To znaczy, jeśli ktoś publicznie nie udostępnia swojej subskrypcji, to te osoby się tutaj nie pojawią. W tym miejscu mamy też możliwość szybkiego zasubskrybowania kanałów, które nas subskrybują. I to jest pierwszy sposób, aby zobaczyć, kto subskrybuje nasz kanał. A teraz przejdźmy do opcji drugiej. W tym celu znów wracamy do YouTube Studio i z zakładki po lewej stronie wybieramy komentarze. I teraz możemy zauważyć, że przy pewnych nazwach, przy pewnych kanałach pojawia się takie czerwone kółeczko. I to oznacza, że te osoby publicznie subskrybują nasz kanał. Tak więc w ten sposób również możecie zobaczyć, kto z komentujących jest subskrybentem, ale subskrybentem publicznym. Jeśli ktoś publicznie nie udostępnia swoich subskrypcji, to te informacje się tu nie pojawią. Co oznacza, że część z tych osób, które są tutaj właśnie w komentarzach, być może subskrybuje Wasz kanał, ale nie robi tego publicznie. Tu dodatkowo możecie zobaczyć, od jak dawna ktoś subskrybuje Wasz kanał. Ten użytkownik od 4 dni, natomiast ten od miesiąca. I w ten sposób możecie sprawdzić, kto subskrybuje Wasz kanał. Natomiast jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na temat Waszych subskrybentów, na przykład ile mają lat albo jakie inne kanały oglądają, to polecam kliknąć film, który właśnie pojawia się na ekranie. Tam omawiam wszystko krok po kroku. Natomiast w dzisiejszym filmie to tyle. Jeśli uważacie, że był pomocny, to oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górę, to bardzo pomaga, oraz o subskrypcji, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowymi filmami. A na dziś to tyle. Cześć i do zobaczenia następnym razem.